Dzień dobry. Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dziś bardzo, bardzo nietypowo. Takiego sprzętu, takiego amplitunera jeszcze na moim kanale nie było. Mamy tutaj sprzęt firmy Bang and Olufsen Beomaster dziewięćset jeden. Sprzęt przyjechał, jakże można by inaczej, z Norwegii. Kolega Krzysztof, nasz znajomy góral, mój znajomy góral, przywiózł go i zapragnął, abym go przywrócił do stanu używalności. Co tutaj w nim jest źle? Wszystkie, ale to dosłownie wszystkie izostaty strasznie trzeszczą. Kondensatory mamy wymienić na jakieś porządne i wyczyścić, przeserwisować wszystkie potencjometry suwakowe. Sprzęt jest sprawny. Jeśli chodzi o tor audio, spróbujemy coś tutaj, radyjko słychać.
Marek Skolarski, późniejszy współtwórca sukcesów Vox, przenoszą nas w zupełnie inny świat.
Także coś tutaj gra, radio F M odbiera nawet bez anteny, także odbiera całkiem, całkiem fajnie. Bardzo ciekawy sprzęt. Jak go kolega Krzysztof przywiózł do mnie, tak spojrzeliśmy na niego sceptycznie, ale powiem Wam, podłączyliśmy go pod kolumny, uruchomiliśmy i zapadła taka dłuższa chwila ciszy. Bardzo, bardzo nam się spodobało, jak ten Beomaster gra. A naprawdę nie jest to jakaś wyrafinowana konstrukcja, wręcz można powiedzieć bardzo, bardzo prosta. Ale tym zajmiemy się potem. Zdejmiemy sobie teraz, może jeszcze nie. Zobaczymy, jak wygląda tył tego amplitunera. Tutaj mamy tył naszego amplitunera. Niezwykle, niezwykle ubogo. Tutaj dwa wejścia, fono i tape. Oba wejścia na gniazdach D I N piątkach. Tutaj gniazda antenowe A M F M, gniazdo F M po-, powtórzone na gnieździe tutaj na wejściu siedemdziesięciopięcioohmowym. Tutaj ciekawostka, gniazdo słuchawkowe już na dużego, normalnego jacka. Tu gniazda wejściowe na D I N-ach, a gniazdo słuchawkowe na dużego jacka, wyjścia na głośniki również na dinowskim standardzie, w dinowskim standardzie, także trzeba będzie koledze Krzysztofowi zrobić przejścióweczki. Tak sobie zresztą zażyczył, żeby naszykować mu odpowiednie przejściówki, przewody, żeby już nie miał z tym kłopotu. Także z tyłu ubogo, ale to chyba nie o to tutaj chodziło, aby były tu jakieś fajerwerki. No i oczywiście radiatorek do chłodzenia tranzystorów końcówki mocy. Teraz zobaczymy, jak to wygląda w środku.
Tak wygląda nasz amplituner po zdjęciu górnej pokrywy. Z tej strony widać niewiele. Duży obwód drukowany, na którym są wszystkie układy. Trafo zasilające, dosyć spore moim zdaniem jak na taki amplituner. Tranzystory końcówki mocy, głowica U K F-u prawdopodobnie, gniazda wejściowe, tam gniazda antenowe, a tutaj gniazda wyjściowe głośnikowe. Podejrzewam, że ciekawiej będzie z drugiej strony. Tutaj brakuje nam żaróweczki, ale to... I tutaj taka fajna, fajna sprawa jest, zaraz pokażę. Jeszcze nic nie rozkręciłem, a już można zdjąć tutaj górną tą osłonę. I tutaj, jak widać, podświetlenie wskaźnika. Czy to jest tutaj z tej strony? Sam już nie wiem. A schemat w łapkę będziemy szukać, o co chodzi. Ale jak widać, bardzo szybko to można wszystko rozmontować. Dobrze, obrócimy amplituner na drugą stronę i zobaczymy, co jest pod spodem. No i mamy to, co tygrysy lubią najbardziej, czyli widok od strony elementów. Tak się przyglądam i za wiele elektrolitów to tutaj nie ma. Tylko tu jakieś sto mikron na czterdzieści. A tak więcej, jakieś tantale, których nie będziemy ruszać. No nie jest tutaj najgorzej. Wiadomą sprawą, że najwięcej zabawy będzie z izostatami. To musi być wszystko wylutowane, rozebrane i wyczyszczone. No i oczywiście potencjometry. I już widzę, że łatwo nie będzie. Tutaj są pozgrzewane. Mam nadzieję, że jakoś się do nich dostaniemy. Także nie ma chyba tutaj co za wiele gdybać, tylko zabieramy się, zaczniemy od potencjometrów i izostatów, a potem już jak ogarniemy to co najgorsze, wymienimy sobie te elektrolity, które są do wymiany. Te duże zmierzymy. Może akurat będzie tak, że są dobre i nie trzeba będzie ich ruszać. No tak to wygląda. Spróbuję teraz zdemontować to, co mogę, aby sobie ułatwić, aby sobie ułatwić demontaż potencjometrów i izostatów. Zabieramy się do pracy. Rozebrałem jeden potencjometr. Okazuje się, że tragedii nie ma. Co prawda trzeba było ściąć tutaj te nity plastikowe, ale troszkę będzie wystawało delikatnie, lutownicą się potem zgrzeje, a i tak na wierzch przychodzi taka osłonka, którą potem się wlutowuje w obwód drukowany i ona będzie wszystko razem ze sobą spajała. Fajny potencjometr, fajnie się go rozbiera, wszystko, ale to dosłownie wszystko można wyjąć i wyczyścić. Także będzie można te potencjometry zrobić naprawdę Bardzo, bardzo dobrze. Nie ma, nie ma tragedii. Powiem Wam, drodzy widzowie, że bardzo fajnie się ten amplituner rozbiera. Wszystko jest jakoś tak logicznie. Naprawdę. Tutaj potem jak będę składał, to pokażę ten element, ta część, nie ta, ta druga. Tutaj ten element, przepraszam. Po włożeniu tutaj, o, tego nie widać. No i poprawimy się troszkę. Po włożeniu w to mocowanie wkłada się tutaj taką blokadę i już siedzi na swoim miejscu bez śrubek, bez niczego. Potem blokadę można wyciągnąć i elegancko to wszystko wychodzi. Także no, Duńczycy, Duńczycy mieli głowę. Z drugiej strony ciekaw jestem, czy zakładali kiedyś, że ktoś takie coś będzie rozbierał, rozkładał, a szczególnie w Polsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ale to nie o to chodzi. Także potencjometry damy radę zrobić, potem zobaczymy, jak będą wyglądały izostaty. Ostatni potencjometr wyczyszczony z tych trzech suwakowych. Mogę go złożyć i zamontować na obwód drukowany. Zastanawiałem się, gdzie jest czwarty potencjometr, gdzie jest potencjometr siły głosu, bo tutaj się reguluje siłę głosu. No i się trochę zdziwiłem. Miało być łatwo, a łatwo wcale nie będzie. Potencjometr siły głosu jest tutaj pod tym kółkiem. Zespół linek, jak w skali radiowej, napędza potencjometr, który jest z drugiej strony. Zaraz go pokażę. Tutaj mamy potencjometr z drugiej strony. Już widzę, że nie będę w stanie go tak w prosty sposób rozebrać i może być problem z jego wyczyszczeniem. No najwyżej pojedzie do pana Jacka Kawy i pan Jacek Kawa się nim profesjonalnie zajmie, ale najpierw podejmiemy próbę wyczyszczenia go we własnym zakresie. Także montuję, składam ten trzeci potencjometr suwakowy, montuję potki i temat będę miał tych suwaczków zamknięty. Trzeba się będzie zająć tutaj tym łobuzem. Potencjometry mamy mniej więcej zrobione. Został nam ten jeden tutaj siły głosu. Nie wiem, czy będę podejmował się próby jego rozbiórki. No, rozbiórka to może pójdzie jakoś, gorzej będzie ze złożeniem. Mam pewien pomysł, ale muszę coś sprawdzić.
Czy będzie to pasowało, o czym ja myślę. W każdym razie odkładamy go na bok. Teraz zajmiemy się wylutowaniem izostatów i przeserwisowaniem ich. Aby to zrobić, trzeba najpierw odlutować przewody. Muszę porobić zdjęcia, abym potem wiedział, gdzie na powrót je wlutować. Wylutujemy i spróbujemy je rozebrać. Udało się te izostaty rozebrać, znaczy odwrotnie. Udało się je wylutować, no co nie było jakimś tam wielkim wyczynem, oraz rozebrać. Tutaj już musiałem się troszkę nagłowić, jak się to rozbiera, jak spowodować, aby tutaj ten element wyszedł tutaj w tę stronę, ponieważ tutaj nie ma takiej blaszki, którą można zdjąć. Sprężynka wtedy, sprężynka wtedy zostaje uwolniona i do tyłu. Tylko trzeba tutaj, tutaj jest taki, taka blokada, którą trzeba przesunąć w prawo i wtedy wszystkie te suwaki z tymi sprężynkami nagle zostają uwolnione i wyskakują do przodu. Także troszkę tutaj trzeba było się pogłowić. Jak wyglądają, jak wyglądają te suwaki, zaraz pokażemy. No było psikane, bo jest zielono, zielono, jeszcze raz zielono. Tragedii jakiejś wielkiej nie ma, ale na niektórych jest dosyć sporo tego osadu. Wszystko zostanie wyczyszczone. Tak patrzę, czy to jest asymetryczne, czy to po prostu tak się wytarło. Nie, chyba nie. Wyczyścimy wszystko, pójdzie do myjki. Najpierw do myjki, potem spolerujemy na takim filcu z pastą polerską. Potem jeszcze raz do myjki, do I Z O i będzie już, mam nadzieję, czyściutko i nie będzie trzeszczało. Środek wyczyścimy oczywiście tym co zawsze. Patyczek do rzęs, czy tam wycior do rzęs. No przepraszam kobiety, nie wycior, tylko szczoteczka do rzęs. O właśnie, szczoteczka do rzęs. Jakby tak moja żona usłyszała, że to jest wycior do rzęs, no to wtedy jest kaplica już. Także tutaj to wszystko będzie elegancko doczyszczone. Zrobię to poza kadrem, bo na żywo to jest, jak to się mówi kolokwialnie, nie robota. Także co? Zabieram się do doprowadzenia tych izostatów do porządku. Tutaj jeszcze się zastanawiam, jak sobie z tym poradzić, ale chyba będzie ten sam sposób, bo to są takie chwilowe, nie, nie chwilowe, niezależne od tych pozostałych, załączane na stałe.
Ale skoro te wyszły, to te również podejrzewam nie będą robiły problemu. Dobrze, biorę się za czyszczenie, smarowanie i składanie tego wszystkiego. Izostaty wyczyszczone, poskładane. Teraz trzeba każdy sprawdzić, żeby potem nie było niespodzianki. Jak już je wlutujemy, no to mamy problem, chociaż tutaj teraz już wiem, że nie było potrzeby ich wylutowywania, można to było zrobić, można je było rozebrać właśnie bez wylutowywania ich z obwodu drukowanego. No ale mądry Polak po szkodzie, następnym razem będę wiedział. Jak ja sprawdzam, podłączam sobie do jednej sekcji trzy przewody, dwa z nich są spięte tutaj na jednym zacisku miernika. Są te dwa przewody, ten i ten, a tutaj do masy środkowy i zwyczajnie po prostu przełączam i patrzę, czy nic się złego nie dzieje z rezystancją. Także wszystko jest ok. To tutaj poruszenie tych moich pseudo krokodylków powoduje zmianę rezystancji o pół ohma, o jeden ohm, ale tak wszystko jest w porządku. I tak przepinam się na każdą sekcję, sprawdzam wszystkie po kolei i dopiero wtedy lutuję na obwód drukowany. Tego już pokazywał nie będę, bo bym Was tutaj zanudził. No może jeszcze jedną przepniemy. Załóżmy ten taki, który jest inny. Oczywiście poza kamerą byłoby mi łatwiej. O, tu już mamy trzysetne ohma. U, panie. Ok. Cyk. Nawet nie drgnęło. Spróbujemy wyłapać. O, tu jest chwila przełączania. Także wszystko jest tutaj ok, ale ja i tak sprawdzę wszystkie sekcje po kolei, aby po prostu uniknąć błędu i potem rozbierania, kombinowania. A tak będzie mi łatwiej usunąć ewentualny błąd, chociaż tutaj błędu się nie spodziewam. Sprawdzimy sobie teraz kondycję tych pomarańczowych elektrolitów, jak i tych tutaj trzech dużych kondensatorów. Zobaczymy, jak one się mierzą i czy kwalifikują się do wymiany. No te pewnie wymienimy na sto procent, z tymi się zastanowimy. Rozlutownica już nagrzana, wylutujemy kilka sztuk, całą tą baterię i zobaczymy, jak nam one tutaj trzymają pojemność po tylu latach użytkowania. Wylutowałem sześć sztuk tych pomarańczowych sto mikron na czterdzieści woltów i powiem tak, że nie ma się czego przyczepić. Jak na swój wiek, kądziorki w dobrej kondycji. Proszę, sto trzynaście. No może ten V-Lost za duży. Tutaj można by upatrywać powodu ich wymiany.
Ale tu jeden przecinek siedem, sto dwadzieścia mikron, tu pojemność dwadzieścia procent tolerancji przekroczone, ale ogólnie kondensatory nie są w złym stanie. Nie ma jakiejś tam drastycznej, drastycznego spadku pojemności albo drastycznego wzrostu pojemności. Mniej więcej trzymają swoją nominalną pojemność. Tak jak mówię, ewentualnie jedynie tutaj to, że jest powyżej półtorej procenta, to by kwalifikowało je, kwalifikowało je, przepraszam, do wymiany. Ale to tak, gdybyśmy się chcieli przyczepić. Niemniej jednak decyzja była taka, że wymieniamy, to wymieniamy, ale na upartego można by je było zostawić. Dobrze, te małe mamy sprawdzone mniej więcej. Zobaczymy teraz te duże kondensatory. Jak się okazało, nie są to podwójne kondensatory, tylko zwykłe pojedyncze kondensatory, a to trzecie wyprowadzenie to jest po prostu wyprowadzenie mocowania do obwodu drukowanego, nie połączone z żadnym z tych pinów. To teraz czas na pomiary. To jest dwa tysiące mikrofaradów na pięćdziesiąt voltów. Tutaj pomiar troszkę trwa. trzy tysiące czterysta. Jeszcze raz sprawdzę. Przepraszam, trzy tysiące to jest kondensator. E S R w miarę. No, w miarę. Bardzo dobry E S R. V-Los. Kondensator jeszcze mógłby zostać. Ale ponieważ te dwa następne nie rokują, a przynajmniej jeden z nich z tego co mierzyłem, to trzeba będzie chyba wymienić wszystkie. Tutaj jest trzy tysiące na pięćdziesiąt voltów. trzy tysiące dziewięćset. No tu już jest dużo za dużo. cztery procent prawie V-Los. Ale jeszcze, jeszcze tragedii nie ma. Znaczy nie ma tragedii, no nie jest za, nie jest za dobrze. A ten dwa tysiące, proszę zobaczyć. To był ciekawy E S R. Ciekawe, czy powtórzy się teraz. Nie. No to jak to było? Ten miał ile? trzy tysiące. trzy tysiące. A to wszystkie są trzy tysiące.
No to wszystkie są trzy tysiące. To skąd mi się wzięło, że jeden jest dwa tysiące mikro? <clears throat> Także no tutaj ten też nie jest najgorszy. Ten też nie jest najgorszy. Czyli coś musiałem skiepścić z pomiarem, bo tu było ponad dwadzieścia ohmów E S R w którymś. Pewnie źle zapiąłem. Pewnie źle zapiąłem tutaj te moje pseudokrokodylki, które domagają się, aby wymienić je na coś lepszego. Jeszcze raz tego środkowego sprawdzimy. No nie, no tu jest duża pojemność, za dużo jest. trzy tysiące dziewięćset, trzy procent, czyli upływność już jest. Myślę, że wymienimy je na nowe, sprawne, tak aby ten Bang and Olufsen mógł podziałać troszkę dłużej. Kondensatory elektrolityczne wymienione, także wszystkie elektrolity mamy nowe. Tutaj jeszcze została mi do wymiany, zostały mi do wymiany, o proszę bardzo, idzie pomocnik. I tak cały czas łazi po stole. Pokaż się tutaj do kamery, będziesz w internecie. O, łazi mi po stole. Muszę pilnować lutownicy, żeby się nie oparzył. Wymienimy te gniazda. Nie będziemy tu nawet podejmowali prób ich czyszczenia, bo to jest bez sensu. Wymienimy te gniazda bezpiecznikowe na nowe, no bo tak to nie może być. O, i teraz się tutaj kolega sympatyczny rozłożył jak żaba na liściu i, i co mu zrobisz? No nic mu nie zrobisz, ale jakoś sobie poradzimy. Zabieramy się za te gniazda. Potencjometr wrócił z serwisu, także mamy ostatni element układanki. Montujemy go, spróbujemy zamontować również tę linkę, która go napędza. Z tym pewnie będzie sporo zabawy, no ale cóż, tak już ktoś to zaprojektował, trzeba się będzie z tym zmierzyć. Lutuję potencjometr i spróbujemy zawalczyć z tą linką. Amplituner uruchomiony, jak się okazuje, wszystko działa i wszystko tutaj się nam przełącza, nic nie trzeszczy. Tak jak było przed serwisem, wszystko jest w jak najlepszym porządku. Na wejście tape jeden kilo, tu w słuchawkach słychać. Wracamy na F M. Wcześniej trzeba było kilka razy przełączyć, aby coś było słychać. A teraz bez problemu.
Czerwony wskaźnik to jest wskaźnik dostrojenia. Tu są dwie żaróweczki i kiedy one świecą tym samym światłem, wtedy wiadomo, że tunel jest dostrojony. Może nie tym samym światłem, a z taką samą mocą. Wtedy ten pasek czerwony jest jednolity i wtedy wiemy, że tunel jest dostrojony, a jak nam się rozjeżdża, o, to wtedy takie zero detektora można powiedzieć. O, a tutaj ten zielony paseczek sygnalizuje nam pracę w stereo. Dobrze, nie będziemy go męczyć. Wyłączymy, to jest ciekawostka też. Włączamy wszystkimi innymi przyciskami, a wyłączamy tym jednym. Co zostało nam do zrobienia? Do zrobienia pozostała mi wymiana pasty termoprzewodzącej pod tranzystorami w końcówce mocy. Tutaj widać, ktoś pożałował, trzeba to będzie wylutować, odkręcić, porządnie posmarować jedną, drugą stronę i przykręcić z powrotem i przylutować. Po tym wszystkim ustawimy parametry takie jak prąd spoczynkowy i myślę, że na tym będziemy powoli kończyć serwis. Na zakończenie podłączymy sobie sztuczne obciążenie i zobaczymy, jaką nam moc odda wzmacniacz, czy potencjometry pracują prawidłowo i tak dalej, i tak dalej. Wykonamy standardowe, standardowe sprawdzenia. Także biorę się tutaj za zrobienie z tym porządku. Zabierzemy się powoli za ustawienie prądu spoczynkowego, ale na początku wymienimy potencjometry odpowiedzialne za to ustawienie. O ile ten nie wygląda najgorzej, to ten drugi tutaj no tak wygląda słabo. Wstawimy nowe picherki i będzie, będzie ok. Także wymontowujemy oba i wstawiamy nowe, a następnie wyregulujemy prąd spoczynkowy w jednym i w drugim kanale. Potencjometry wymienione, prądy spoczynkowe w obu kanałach ustawione. W tym kanale mamy równa dycha. W drugim kanale to chyba było dziewięć dziewięć. Zobaczymy. No dziewięć osiem. Nie ruszam, bo bardzo ciężko trafić równą dychę. Delikatny ruch potencjometrem i robi się dwanaście, jedenaście, także nie ma co tutaj kruszyć kopii o dwie dziesiąte. O, dziewięć osiem dziewięć dziewięć wskakuje, także nie ma co kombinować. Jeszcze jeden parametr, który trzeba było ustawić, to jest ustawienie trzydziestu dwóch woltów na zasilaczu. To mamy ustawione, tylko damy na wolty.
Tutaj trzydzieści dwa i jedna dziesiąta wolta, trzydzieści dwa wolty równiutkie. To też mamy ustawione. Więcej regulacji tutaj nie ma. Oczywiście są regulacje toru F M, ale tego ruszał nie będę. Zakładam już teraz dolną pokrywę. Postawimy amplituner tak jak ma stać i zmierzymy sobie może moc. Zobaczymy na oscyloskopie, jak tam wyglądają regulacje wysokich, niskich, balansu i tak dalej, i tak dalej. Czas na końcowe testy, podsumowanie i zakończenie naszej przygody z tym amplitunerem. W tym momencie mamy F M, przełączamy sobie na tape. Tutaj podłączone są dwa sztuczne obciążenia do wyjścia amplitunera, ośmioomowe, i zobaczymy sobie, jaką nam moc wygeneruje wzmacniacz. Tutaj go już troszkę męczyłem, także nie ma problemu. Wygrzany jest. W szok go nie wprowadzimy i już zaczyna obcinać. Można przyjąć jedenaście i pół wolta w jednym i w drugim kanale. jedenaście i pół wolta to jest jakieś szesnaście i pół wata mocy na ośmiu ohmach. Także taką moc nam oddał wzmacniacz na ośmiu ohmach. Teraz sobie sprawdzimy regulację wysokich, niskich. Załóżmy tutaj, niech będzie w ten sposób. Balansik. Balansik elegancko. Nic nam nie trzescy, jakby to powiedział właściciel tego amplitunera. Jest ok. Przełączanie w końcu działa tak, jak powinno być. Dobrze, damy sobie teraz dziesięć kiloherców. Mamy dziesięć kiloherców. Regulujemy sobie wysokie. Tylko teraz, które są wysokie, no to na pewno nie. Tu są wysokie. O, jak widać nam ścina już. A tu są niskie. Potki nie trzeszczą. Zjedziemy trochę sobie z mocą. Wyrównamy balansem. Potki nie trzeszczą, nie ma najmniejszego problemu. Ok, jeszcze sobie zjedziemy. Tak, żebyśmy... O kurde, mocno podbija. No dobrze, nie będziemy go męczyć. Najważniejsze, że regulacja, regulacja działa w obu kanałach w miarę równo. To teraz niskie tony. Mamy sto herców. sto herców i podbijamy sobie niskie. O, tak. Zjeżdżamy sobie.
Balansem wyrównamy. Regulacja działa w obu kanałach. Ok. Nie ma go co męczyć. Także można powiedzieć, że wzmacniacz, amplituner, przepraszam, działa prawidłowo. Zostało wszystko zregenerowane, wyczyszczone, szczególnie te przełączniki, z nimi był największy problem, nie łączyły. Potencjometry również trzeszczały. Wszystkie cztery zostały zregenerowane, wymienione są kondensatory, wszystkie kondensatory elektrolityczne. Wymieniłem dwa potencjometry od ustawienia prądu spoczynkowego. Prądy spoczynkowe zostały ustawione trzydzieści dwa wolty. Na zasilaczu również zostały ustawione i to wszystko. To wszystko, co zrobiłem. Teraz pozostało mi zrobić jeszcze takie przejściówki dla kolegi Krzysztofa, aby mógł sobie podłączyć na Dina piątkę i na tego Dina głośnikowego, aby sobie mógł podłączyć w domu kolumny i jakiś sygnał zewnętrzny. Tak myślę, że w tym odcinku to już będzie wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do komentarzy. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.